Forum Branży Łazienkowej to swoista platforma wymiany myśli, doświadczeń.
Gromadzimy w jednym miejscu przedstawicieli producentów, dystrybutorów, salonów łazienkowych.
Jest fajne miejsce na to, żeby można było porozmawiać zarówno z naszymi dystrybutorami, jak i z konkurencją.
Po pierwsze, to każdy klient jest ważny i to jest najistotniejsze. Każdy wymaga określonego wsparcia, pomocy i to próbujemy realizować.
I to jest sposób na to, aby klient był związany z nami. Musimy mu dać dobry produkt, stosunkowo dobry, w stosunkowo dobrej cenie.
Ta przestrzeń zwykle ma jakiś taki dłuższy horyzont czasowy, tak? Czyli to jest 20 lat i więcej. I z tego punktu widzenia właśnie pewna powściągliwość i to, co Pan powiedział, dostrzeżenie człowieka, tak? Mamy jakiś profil użytkownika, jego potrzeby są w moim przekonaniu kluczem.
Sztuką, która stoi przed nami, czyli przed architektem, projektantem, przed dystrybutorem i przed producentem, jest taki dobór i taka koncepcja, która tworzy łazienkę dla wszystkich, tak? Funkcjonalną, wyglądającą i nie dzielącą na pewne grupy.
Najtaniej budowane obiekty, najtańsze projekty kończą się tym, że my mamy najdroższe stadiony, najdroższe drogi i najdroższe inwestycje. Możecie mi Państwo wytłumaczyć ten paradoks, bo wybieramy najtaniej, a budujemy najdrożej.
Ja może powiem tak ze swojego punktu widzenia. No, inwestor musi być grzeczny.
Bogaty.
Określić duży budżet i dać nam wolną rękę wszystkim. No. To jest taka sytuacja idealna.
Czy są Państwo już gotowi na emocje związane z hasłem łazienka?
Z tej sceny wiele razy pojawiło się takie słowo kluczowe. Do zobaczenia za rok. I ja właśnie chciałbym tego sobie i Państwu życzyć, żebyśmy się mogli dokładnie w tym gronie spotkać za rok.